Nie mają chleba, niech jedzą ciastka, powiedziała podobno królowa Maria Antonina na wieść o tym, że Francuzi protestują z głodu. Nie zakończyło to się najlepiej dla francuskiej monarchii. Ta refleksja przyszła mi w związku z wypowiedzią ministra edukacji, który się bardzo interesuje historią i powinien tę anegdotę historyczną znać, ministra edukacji Czarnka, który polecił Polakom, by mniej jedli w związku z inflacją. Polecają także Polakom nam rządzący, byśmy zbierali chrust i inne tego typu cenne rady. Oby nie skończyło się to dla nich tak, jak się skończyły rady Marii Antoniny dla francuskiej monarchii.